Horoskop miłosny od 3 do 9 września. Baran. A dla barana mamy siódemkę kielichów, więc szanowny baranie, uważaj na wyobraźnię, uważaj na kreację. Nie wszystko, co myślisz, musi być prawdziwe, nie wszystko, co słyszysz, musi być prawdziwe. Dlatego też w tym tygodniu trzymaj się zdecydowanie faktów, a nie jakichś tam powiedzmy wyobrażeń albo plotek. Byk. A dla byka mamy pazia mieczy i w tym tygodniu, szanowny byku, uważaj na kłamstwa, kłamstewka, jakieś tutaj powiedzmy przeinwestowanie w uczuciach lub też jakieś tam inne powiedzmy pomysły, wymysły. W tym tygodniu troszkę możesz zostać okłamany, troszeczkę możesz być tutaj powiedzmy niedoinformowany, więc bierz poprawkę na to, jakie treści, jakie informacje do Ciebie przychodzą i czy aby ktoś tutaj powiedzmy sobie nie robi z Ciebie żartów. Bliźnięta. A dla bliźniąt mamy dwójkę buław, a dwójka buław to jest karta wyborów, czy będziemy z kimś, czy też z kimś nie będziemy. Natomiast ta karta często gęsto zapowiada powiększenie się rodziny, więc tutaj albo uważaj, albo idź na całość, ale też tutaj ta karta może zapowiadać trudne wybory, czy tutaj wybrać tą osobę, czy może kogoś z przeszłości, czy może kogoś z teraźniejszości, więc tutaj możesz się, szanowny bliźniaku, troszeczkę plątać w uczuciach. Rak. A dla raka mamy szóstkę buław. Szóstka buław to karta zwycięstwa, to karta kompromisu, to karta dogadania się. Więc tutaj, szanowny raku, w tym tygodniu pertraktuj, w tym tygodniu umawiaj się, ale też w tym tygodniu nie bój się zaryzykować jakiejś randki, jakiegoś spotkania, ale też nie bój się tutaj powiedzmy zaryzykować jakichś oświadczyn albo tutaj powiedzmy jakichś tam większych planów na przyszłość, bo za dobre sprawy tutaj ta karta trzyma kciuki. Lew. A dla lwa mamy koło fortuny. Zatem, szanowny lwie, wszystko się może zdarzyć, ale też tutaj troszeczkę uważaj na zmienność okoliczności i sytuacji. Dzisiaj dana osoba jest pozytywna, jutro może mieć focha, pojutrze może tutaj też powiedzmy mieć jakieś zmienne nastroje, więc na takowe rzeczy tutaj bierz poprawkę. Ale ta karta zazwyczaj jest kartą pozytywną, więc korzystaj z sytuacji, korzystaj z okazji i kuj żelazo póki gorące. Panna. A dla panny mamy piątkę kielichów, więc szanowna panno, w tym tygodniu zachowaj nieco więcej ostrożności, nieco tutaj powiedzmy mniej się odzywaj, rzadziej stawiaj powiedzmy sprawy na ostrzu noża, gdyż ponieważ z małej sprawy może się tutaj powiedzmy zrobić wielki deszcz, wielka ulewa, albo tutaj powiedzmy mogą mieć miejsce jakieś większe nieporozumienia, dlatego też szanowna panno, w tym tygodniu w sprawach miłosnych zachowaj więcej ostrożności. Waga. A dla wagi mamy dziesiątkę buław. Dziesiątka buław to karta ciężarów, więc nie obarczaj siebie ciężarami partnera, ale też tutaj powiedzmy, jeżeli pewne rzeczy Ci leżą na serduszku zbyt długo, zbyt mocno, to być może trzeba byłoby już z nimi troszeczkę popracować i przestać udawać, że wszystko jest w porządku. Skorpion.
A dla Skorpiona mamy trójkę mieczy, więc szanowny Skorpionie, uważaj, bo kto mieczem wojuje, ten od miecza ginie, więc Skorpionie, nie prowokuj jakichś tam sytuacji newralgicznych, nie prowokuj jakichś tam kłótni, gdyż ponieważ tobie się za to może oberwać. Ale też, szanowny Skorpionie, jeżeli gdzieś tam będziesz drążył gdzieś tam powiedzmy dziurę w brzuchu partnerowi, to tutaj do niefajnych rzeczy możesz się dokopać, więc czasami ta karta mówi o tym, żeby się przed pewnymi czynnościami powstrzymać. Strzelec. A u Strzelca mamy dziesiątkę kielichów. Dziesiątka kielichów to karta dogadania, pogodzenia się, powrotu, więc szanowny Strzelcu, w tym tygodniu możemy sobie wybaczać jakieś stare sprawy, możemy wracać do siebie, możemy wyjaśniać jakieś tam powiedzmy stare nieporozumienia, więc ta karta zapowiadać będzie szczęście po burzy i za to szczęście trzymam kciuki. Koziorożec. A u koziorożca piątka mieczy, a piątka mieczy to stawianie na swoim. Tyle tylko, że jeżeli jesteśmy w relacji, to czy warto się na coś bardzo upierać, czy warto tutaj powiedzmy stawiać na swoim kosztem partnera, te rzeczy mogą nas później bardziej kosztować. Więc szanowny koziorożcu, jeżeli można się na coś dogadać, jeżeli można wybrać kompromis, aniżeli stawianie na swoim, to bardziej do kompromisów bym się w tym tygodniu uśmiechał. Wodnik. A dla wodnika mamy kartę pustelnika, więc no, nie każdy tydzień musi opierać się na tym, że my musimy walczyć o miłość, o kogoś zabiegać, udowadniać i tak dalej. Czasami też lepiej pobyć samemu z samym sobą, czasami też powiedzmy bardziej mądrze byłoby powiedzmy porozwiązywać swoje problemy, popochylać się nad swoimi powiedzmy tematami, niż gdzieś tam za kimś biegać. W tym tygodniu, jak nie masz melodii ani nastroju do tego, żeby zajmować się sprawami miłosnymi, to wcale tego czynić nie musisz. Ryby. A dla ryb mamy kartę transformacji, więc szanowne ryby, w tym tygodniu troszeczkę uważajcie, żeby nie dotknęła Was jakaś niesprawiedliwość ze strony partnera, że Wy się staracie, Wy coś dobrego robicie, Wy coś planujecie, robicie urlopy, wycieczki, etc., a partner tutaj powiedzmy wzrusza ramionami, nie cieszy się, nie docenia, więc tutaj szanowne ryby, w tym tygodniu nie przeinwestowywujcie ludzi w sensie powiedzmy osobistym, towarzyskim, w sensie powiedzmy miłości, gdyż ponieważ może Was spotkać jakaś niewdzięczność z ich strony. Natomiast, szanowni Państwo, jeżeli spodobały Wam się te treści, to serdecznie zapraszam na dobrawróżba.pl. Tam znajdziecie resztę naszych horoskopów, resztę naszych powiedzmy przewidywań. Znajdziecie horoskop miłosny, znajdziecie horoskop finansowy. Polecam serdecznie, zapraszam. Sylwester Chordecki.